Ciesz się ubraniami dłużej. Dodaj Vanish do każdego prania.
Noś ubrania dłużej, wodę zostaw w naturze.
Kiedy jesteś w domu, spotykasz się z najbliższymi, a nawet kiedy jesteś w podróży. Mokry kaszel jak brzydka pogoda może popsuć twoje plany. Wypróbuj Flavamed w formie sprawdzonego syropu, tabletek musujących lub tabletek, które możesz mieć zawsze przy sobie. Flavamed z ambroksolem rozrzedza zalegającą wydzielinę i ułatwia jej wykrztuszanie, zmniejszając uporczywy mokry kaszel. Różni ludzie, różne potrzeby. Flavamed. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Raczej nie ubierasz swojego dziecka połowicznie. Raczej nie okrywasz go do snu, tylko w połowie. I nie dajesz mu połowicznych zabawek. Raczej. Więc kiedy dziecko choruje, też nie działasz połowicznie. Na kaszel wybierasz Fosidal, bo wiesz, że kaszel to część problemu. Fosidal zwalcza kaszel, łagodząc stan zapalny. Fosidal, teraz bez recepty. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Fosidal leczy kaszel na całe
Kiedy się zakończy dzień, do łóżek swych kładziemy się. I wtem na dworze potwory wszystkie. Creeper, Enderman, szkielet.